Zaczynamy od rozgrzewki. Odkładamy dłonie w dowolny, wybrany sposób na ręce, na kolana. Rozluźniamy ramiona, plecy proste, opuść głowę. Staraj się usiedzieć całą medytację w prostych plecach, spokojny oddech. Zwróć uwagę do swojego ciała. Zastanów się, jak się czują Twoje nogi, jak się czują Twoje ręce, cały tułów, głowa. Staraj się już o niczym nie myśleć. Wszystkie problemy, listę rzeczy do zrobienia zostaw za drzwiami. Przenieś uwagę do oddechu i poczuj, jak z wydechem ciało odpuszcza. Pozostań w ciszy tyle, ile masz ochotę, a my już powoli uniesiemy głowę, otworzymy oczy. Rozłóż ramiona szeroko, łokcie ściągnij w dół i będziemy teraz pracować nad otwarciem, rozgrzaniem grzbietu. Wdech, klatka piersiowa do przodu, łokcie do tyłu. Wydech, siadamy na kości ogonowej, dłonie na barki, zaokrąglamy plecy. Wdech, otwieramy się. Wydech, zamykamy. Wykonaj tyle powtórzeń, ile potrzebujesz, a my odkręcimy się już za siebie. Wdech jest w centrum, wydech do tyłu. Wdech, wracamy. Wydech w drugą stronę. Pamiętaj, żeby nie ciągnąć ruchu głową. Rozluźnij kark. Niech głowa podąża za kręgosłupem. I powoli pogłębiaj skręty poprzez dokręcanie łokcia do kręgosłupa. Ręka z tyłu nie musi w całości dotykać ziemi. Więc dokręcamy łokieć do kręgosłupa i otwieramy klatkę na obie strony. Powtórz, ile potrzebujesz, a my wykręcimy się na boki. Wdech znowu jest w centrum. Wydech na bok. Wdech do góry, wydech druga strona. Pamiętaj, żeby mocno dociskać dłoń do maty i odpychać się nią od ziemi. Całe biodra, cały tyłek przyklejony do maty.
Pamiętaj, żeby w miarę możliwości wykonać ćwiczenie symetrycznie, więc pamiętamy, która strona była pierwsza. Rozgrzejemy sobie lekko nadgarstki, złożymy dłonie w koszyczek, odkręcimy w jedną stronę, w drugą stronę, w tą pierwszą i w tą drugą. W ramach rozgrzewki przejdziemy sobie jeszcze znowu do klęku podpartego i wykonamy kocie grzbiety. Tak jak w pierwszym tygodniu zwracamy uwagę na miednicę, wdech, wyciągamy kość ogonową do sufitu. Wydech, zaokrąglamy, chowamy kość ogonową pod siebie. Ręce cały czas proste. Skup uwagę na biodrach. Rozciągaj całe plecy. I tym razem przejdziemy już do pełnej rozgrzewki, więc wykonamy również powitania słońca. Podejdź stopami do dłoni, rozluźnij tułów, przyklej brzuch do ud, ręce złap za łokcie i staraj się wyciągać kość ogonową do góry bez odklejania brzucha od ud. Pozostań tu kilka oddechów, a z wydechem mocniej zegnij nogi i wdechem wyciągnij się do góry. Wykonamy sobie kilka powitań słońca. Ja jedno, ty kilka. Wdech, wyciągamy się do góry. Wydech, luz. Pełny skłon. Wdech, opieramy ręce o nogi, prostujemy plecy, wyciągamy kość ogonową do góry. Wydech, schodzimy na matę, duży krok do tyłu, deska. Wdech, pies z głową do góry, kolana na macie. Wydech, pies z głową do dołu. Spokojny oddech. Zostań chwilkę, możesz poruszać nogami, pozginać nogi na zmianę. Pamiętaj o tym, żeby mocno wyciągać kość ogonową do góry i rozciągać nogi. Wykonaj ile potrzebujesz powtórzeń. A my przejdziemy do następnego ćwiczenia. Stajemy sobie w szerokim rozkroku stopy, pięty na tylnym brzegu maty i skłaniamy się do pełnego skłonu. Żeby rozgrzać trochę nogi, wyciągniemy dłonie lekko do przodu. Można skorzystać z klocków. Jeżeli ciężko dociągnąć podłogi, jeden oddech, ciężar ciała na dłonie, drugi oddech, ciężar ciała z tyłu. Staramy się cały czas wyciągać kość ogonową do sufitu i mocno prostować nogi. Rozciągać taśmy tylnie.
Jak już rozgrzejemy lekko nogi, przejdziemy sobie do skrętu do jednej. Dajmy na to lewej nogi. Rozluźnij się w skręcie. Poczekaj, jak ciało odpuści. Jak będziesz gotowy, gotowa, oprzyj przeciwną rękę przy stopie, czyli przy lewej stopie prawą rękę, a lewą rękę wyciągnij do sufitu. Odkręć się za siebie. Spokojny oddech, obie nogi proste. I to samo na drugą stronę. Skłoń się do prawej nogi, rozluźnij ciało. Lewa ręka przy prawej stopie, prawa do góry. I skręcimy się jeszcze w centrum. Wrócimy sobie do środka. Ułóż prawą rękę na środku, środkowy palec pod nosem. Skieruj ciało delikatnie w lewą stronę i wykręć się do góry, lewa ręka do góry. A my zostajemy w centrum. Staramy się ułożyć barki w jednej linii. Oddychamy. To samo na drugą stronę można podłożyć rękę, przesunąć się lekko w prawo i wyciągnąć, odkręcić do góry. Nie próbuj patrzeć na sufit. Głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Pięknie. Schodzimy sobie do centrum, powolutku złożymy nogi razem, położymy, połączymy stopy. Lekko zegniemy kolana, rozłożymy łokcie szeroko, dłonie razem i zaczepimy sobie prawy łokieć o lewe kolano, jeżeli nie da rady, to między nogami i odkręcimy się mocno w lewo. Wracamy do centrum i to samo na drugą stronę. Cudownie. I zejdziemy sobie do skłonu. Przypomnimy sobie z poprzednich zajęć pracę miednicy, więc zagniemy nogi, oprzemy ręce o uda i z oddechem wdech wyciągamy kość łonową do tyłu. Wydech, siadamy na kości ogonowej. Kilka powtórzeń, żeby rozluźnić miednicę. I przejdziemy sobie do skłonów na razie na jedną nogę, a potem przypomnimy sobie pełny skłon. Odkładamy sobie, a nie będzie tak, <laughs> prawą nogę do lewej nogi i skłaniamy się do prostej nogi. Postaraj się rozluźnić tu, pociągnąć pępek do przodu, nie zaokrąglać pleców i nie ciągnąć głową. Wyciągnij mostek do przodu, rozluźnij ramiona. I z racji zajęć, że to są zajęcia na skręty, to będziemy się teraz skręcać. Najpierw przeciwna ręka na stopie, udzie, kolanie z zewnętrznej strony. Druga ręka na kość krzyżową i odkręcamy się do prostej nogi.
Wracamy spokojnie do centrum. Zmiana ręki. I odkręcamy się do zgiętej nogi. To samo na drugą stronę. Powoli podniesiemy się. Zamienimy nogi. Znowu najpierw rozluźniamy się w skłonie. Staraj się ciągnąć pępkiem, wyciągać kość ogonową do tyłu. Najpierw na zmienne. Do prostej nogi. Możesz się złapać bliżej kolana. I to samo na drugą stronę. Wracamy do centrum i do góry. Ok. Przypomnijmy sobie siad prosty z poprzednich zajęć. Wyciągnij pośladki spod pupy, siądź prosto. Jeżeli potrzebujesz skorzystać z paska, jeżeli nie, możesz złapać się za stopy. Rozluźnij ramiona. Wyciągnij mostek do przodu. I staraj się wyciągać kość ogonową do tyłu. Spokojny oddech. Pamiętaj, że nie potrzebujesz w domu posiadać super profesjonalnego paska do jogi. Wystarczy skorzystać z szalika albo po prostu z paska do spodni. Dobra, wycofujemy się, rozluźniamy nogi, plecy i skręcimy się jeszcze dalej. Teraz zagniemy sobie nogę i uniesiemy ją w kolanie do góry. Oprzemy przeciwną rękę na kolanie, a tą samą rękę, co mamy kolano u góry, odsuniemy za siebie. I ciągnąc kolano do siebie, otwieramy ten bark i otwieramy klatkę. Noga prosta, lekko aktywna. Kilka oddechów na tą stronę i kilka oddechów na drugą stronę. Pamiętaj, nie próbuj zaglądać za siebie. Szyja, kark luz. Pogłębimy sobie odrobinę ten skręt. Zagniemy prawą nogę, skrzyżujemy nogi. Znowu prawa ręka za siebie, a teraz lewa przed kolano. Tak samo jak poprzednio. Jeżeli jest ciężko, można dalej trzymać dłonią kolano. To samo na drugą stronę. Jeżeli jest Ci wygodnie w takim skręcie, możesz spróbować pogłębić ten skręt poprzez złapanie się rękami za plecami. Przekładamy lewą rękę przez prawe kolano. Wkładamy sobie rękę w tą dziurę tu i przechwytujemy ręce z tyłu, dzięki czemu można bardziej otworzyć klatkę piersiową. Tu wtedy ręka może się zsunąć z kolana. Chodzi o to, żeby się wyprostować. Natomiast drugi taki dodatkowy skręt, który możemy wykonać, Zrobię na tą samą nogę, żeby było widać. To skręt, który nazywamy na zajęciach najczęściej precelkiem. Siadamy sobie na tej jednej nodze, w tym przypadku lewej. Prawe kolano jest zgięte, stopa przysunięta blisko do tyłka. I skoro prawą nogę mam zgiętą, to prawą rękę wyciągam do przodu. Kciuk kieruję do ziemi. Skłaniam się do prostej nogi. Zaplatam rękę za siebie. Łapię się drugiej ręki i odkręcam się do prostej ręki, do prostej nogi. Można trochę puścić, odkręcić się wyżej i skorzystać z tej nogi jako pomoc. Ok. Po skrętach w siadzie rozluźniamy ramiona, rozluźniamy nogi, kładziemy się na plecy i skręcamy się na plecach. Pierwszy skręt z jedną nogą prostą, drugą zgiętą. Jak mamy lewą nogę prostą, odkładamy biodra całkiem na bok i odkładamy prawą nogę na lewą stronę. Można oprzeć lewą rękę na kolanie. Tą mamy wyjętą, pilnujemy, żeby te barki opadły na ziemię. Kilka oddechów z jednej strony. To samo na drugą. Biodra na bok. Rozluźniamy ramiona. I oczywiście najprostszy skręt, najwygodniejszy. Bioderka lekko w jedną, kolana w drugą. Pełen luz. I po pięciu do dziesięciu oddechach zmiana strony. Wracamy powoli stopami na matę. No i układamy się do relaksu. Rozkładamy nogi na szerokość maty, ręce wzdłuż ciała. Ułóż się wygodnie, zamknij oczy i skup uwagę na swoim oddechu. Rozluźnij całe ciało. Uspokój oddech. I pozostań tu tyle, ile Ci potrzeba. I po relaksie powolutku zegnij nogi w kolanach. Przeturlaj się na boczek. I opierając się rękami o ziemię, boczkiem podnieś do siadu. Dziękuję.